Jazz z języka angielskiego oznacza krzykliwy. Tak, natomiast chcąc zrozumieć istotę jazzu, warto sięgnąć e, historii. Z tego co pamiętam, jazz, jazz, właściwie jako pierwsze słowo, to, to, był, to był slang. Powstały e, tak naprawdę w języku, e, w początkach dwudziestego wieku. Skąd się wziął jazz? Jazz, tak naprawdę orkiestry big bandowe, orkiestry swingowe, o właśnie swing, nie? Kolejna, y, kolejne słowo, które nam się tutaj y, pojawia, to kołyska. Y, muzyka, która kołysze. Jazz y, sięga, jak już wspomniałem, początku, początku lat y, wieku dwudziestego. Big bandy, na, na tamtą chwilę lata dwudzieste, lata trzydzieste, big bandy, duże, duże orkiestry wykonywały y, muzykę swingową, muzykę taneczną y, do momentu wojny. Potem y, wojna niestety spowodowała, że to wszystko się rozpadło i, i zaczęły tworzyć się muzycy, którzy, którzy byli jakby częścią tych big bandów, zaczęli, zaczęli tworzyć mniejsze składy, tak zwane komba, cztero-pięcioosobowe. Wtedy słynne już były tak zwane pojedynki, czyli, czyli, czyli jak się domyślacie, w ogóle podstawą zespołu jazzowego jest, jest, jest kontrabas, perkusja i fortepian i tutaj mamy już trio jazzowe, natomiast e, mowa o kwartecie czy kwintecie jazzowym e, jest wtedy, gdy dochodzi solista, czyli trębacz, saksofonista albo wokalistka. E, I tego typu wydarzenia, e, tak, słynne wydarzenia w Nowym Jorku, e, słynny Harlem albo fifty second Street, gdzie odbywały się e, tego typu e, meetingi, jam session wieczorne, tak, i tego typu spotkania, które właśnie tworzyły swoisty rodzaj muzyki improwizowanej, która dała początek muzyki jazzowej. Jazz, właśnie jazz. Jazz to tak naprawdę jest bardzo ogólne pojęcie. Dla mnie jazz jest muzyką improwizowaną. Muzyką improwizowaną zajmuję się no, dawno już, od, ja wiem, no, z dziesięć lat na pewno. Natomiast e, obecnie tak gram w różnych zespołach, w różnych projektach. Jak już wspomnieliście na samym początku, jestem muzykiem sesyjnym, co oznacza, że mm, jestem. Chciałbym być muzykiem sesyjnym, co by oznaczało, że, że byłbym muzykiem na zawołanie, tak, że jest, jest potrzeba, wtedy pakuje się walizki i się jedzie. Więc na stałe nie współpracuję z nikim. Mam kilka swoich własnych projektów i, i, i też współpracuję z wieloma, natomiast jest to wszystko kwestia kalendarza.
Czemu akurat jazz pan wybrał?
Bo można wyrazić. Ja uważam, że, że, że muzyka jazzowa, muzyka improwizowana yy, daje nam tą możliwość wyrażenia siebie. Człowiek w bardzo, w bardzo yy, subiektywny sposób jest w stanie oddać to, co, to, co czuje, to, to, to kim jest. No, gramy jazz, no, tacy jesteśmy. Nie?
Co pan myśli o innych gatunkach muzyki, na przykład rock lub pop?
No świetnie, ja nie, ja nie jestem tylko, ja nie jestem muzykiem jazzowym, jestem przede wszystkim e, chciałbym się nazwać muzykiem, grającym tak naprawdę każdy gatunek muzyczny, bo, bo i, i, i byłem też na Kubie, e, ucząc się rytmów latynoskich, e, po dzień dzisiejszy gram z różnymi projektami popowymi. Grałem też w dzieciństwie muzykę rockową, żeby zostawić mnóstwo emocji na zestawie, połamać mnóstwo pałek, że wszystko jest potrzebne. Każdy ma swój czas i, i, i swój moment w życiu adekwatny do tego, co, czego słucha lub w przypadku muzyków, czego gra. Nie?
A czy mógłby pan zademonstrować jakieś rytmy jazzowe oraz pałeczki, jakimi pan aktualnie gra?
Powiem tak, gram takimi pałeczkami, które, e, którymi się po prostu dobrze gra, które dobrze siedzą w dłoni, które dobrze brzmią, które nie łamią się szybko. E, tutaj mam jakieś kije szkolne. E, mam nadzieję, że, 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 że Grzesiu, mój kolega, się nie obrazi, że skorzystam. E, rytm swingowy. Podstawą rytmu swingowego, e, który bierze się tak naprawdę z trioli ósemkowej lub szesnastki z kropką, chociaż to i tak e, w praktyce jest bardziej kwestią wyczucia niż, niż, niż matematycznego e, rozumienia istoty jazzu. E, sam swing jest, brzmi w ten sposób. W szybkim tempie.
Okej, dziękuję panu za wywiad.
Dzięki bardzo.